Cześć, tutaj Tomek Delimat. Po dłuższej nieobecności witam z powrotem na kanale trzynasta Runda i w nowy rok wchodzę z nowym formatem, który kilka dni temu zapowiadałem już we wpisie na karcie społeczność. FLESZ, jak sama nazwa wskazuje, będzie krótki, ale też będzie ukazywał się często. Myślę, że przynajmniej co dwa trzy dni. W materiałach tych będę zbierał najważniejsze i najciekawsze aktualności ze świata boksu i do każdej takiej informacji dołożę kilka zdań swojej opinii. Dzięki temu będziecie mogli zawsze być na bieżąco. Oczywiście jeśli pojawi się jakiś temat wart szerszego omówienia, to w ten sposób do niego podejdę. W przypadku hitowych walk ukażą się też tradycyjne zapowiedź i podsumowanie, ale myślę, że generalnie taka krótsza forma dobrze się sprawdzi. We wspomnianym poście pisałem też o kilku innych planach na najbliższy czas, także mam nadzieję, że będziemy słyszeć się zdecydowanie częściej niż ostatnio. A teraz zapraszam już na pierwszego flesza. Dzisiejszy materiał będzie mocno zorientowany na wagę ciężką, bo w świecie olbrzymów rok rozpoczął się od prawdziwych grzmotów. W miniony weekend odbyła się gala w Hollywood, podczas której zobaczyliśmy aż pięć pojedynków w królewskiej kategorii. Show już na początek skradła niesamowita wojna Wiktora Wychrysta z Jago Kiładze. W ciągu czterech i pół minuty zobaczyliśmy w niej aż pięć knockdownów. Ostatecznie w drugiej rundzie zwyciężył faworyzowany Wychryst, ale Ukrainiec miał zaskakująco dużo problemów, a przerwanie walki przez sędziego było przedwczesne. W pojedynku wieczoru mnóstwo emocji dali z kolei Luis Ortiz i Charles Martin. W pierwszej i czwartej rundzie na deskach leżał Ortiz i choć nie wydawał się jakiś mocno zamroczony, to zapachniało niespodzianką. W szóstej rundzie to Kubańczyk potężnie jednak trafił i Martin był praktycznie znokautowany na stojąco. Kontynuował jeszcze walkę, ale ta po chwili została przerwana. Dzięki cennemu zwycięstwu Luis Ortiz znów zaczął być wymieniany w kontekście dużych walk w wadze ciężkiej, a jednym z głównych tematów w bokserskich mediach jest teraz jego potencjalny hitowy pojedynek z Filipem Hrgovićem. Ortiz i Hrgović zostali wyznaczeni przez federację I B F do jej finałowego eliminatora i teraz mają trzy dni na decyzję, czy chcą wziąć w nim udział. Chorwat już wyraził taką chęć i zapowiedział, że znokautuje King Konga i zakończy mu karierę. Teraz czekamy na deklarację Kubańczyka, bo ten przebąkiwał też coś o walce z Andym Ruizem juniorem. Ja na pojedynek Ortiz-Hrgović czekałbym z wypiekami na twarzy. King Kong w ostatnich latach był jednym z moich ulubionych pięściarzy wagi ciężkiej. To zawodnik świetnie wyszkolony technicznie i mocno bijący, a w ringu znakomicie się go ogląda. Z drugiej strony jest już solidnie po czterdziestce i choćby w walce z Martinem było widać, że refleks momentami już go zawodzi. Mimo wszystko na pewno byłby dla Hrgovića poważnym testem. Chorwat od dawna jest namaszczany na przyszłego mistrza, ale na zawodowstwie wciąż nie stanął jeszcze przed dużym wyzwaniem, a poziom jego ostatnich rywali był po prostu śmieszny. Jeśli chce liczyć się w czołówce, to dzisiejszego Ortiza powinien pokonać, a i tak ta jedna walka da mu prawdopodobnie więcej niż poprzednich czternaście razem wziętych. Jednym z bohaterów gali w Hollywood był też Ali Eren Demirezen, który zastopował wysoko niegdyś notowanego Geralda Washingtona.
I teraz właśnie z Turkiem chciałby zmierzyć się Adam Kownacki. Polak zapowiedział w rozmowie z kanałem sportowym, że planuje wrócić do ringu na przełomie wiosny i lata i stwierdził, że jeśli nie byłby w stanie pokonać Demirezena, to musiałby poszukać sobie innego zajęcia niż boks. No cóż, jeśli Kownacki myśli jeszcze o powrocie do czołówki, to rzeczywiście zwycięstwa z takimi rywalami to jego obowiązek. Mam jednak obawy, że ostatnie walki mogły dość mocno go naruszyć. Już z Chrisem Arreolą przyjął zbyt dużo ciosów, potem przyszły natomiast dwie bolesne porażki przed czasem z Robertem Heleniusem. Na domiar złego w tej drugiej walce Polak doznał też poważnej kontuzji oczodołu. Osobiście uważam, że lepszy dla Adama byłby teraz pojedynek typowo na przetarcie, w którym ryzyko wpadki byłoby jak najmniejsze. Ali Eren Demirezen nie jest żadnym wirtuozem, ale na pewno solidnym pięściarzem. Na zawodowstwie przegrał tylko z potężnie bijącym Efe Ajagbą, w dodatku na punkty, a ostatnio zaplusował w starciu z Washingtonem. Był na Igrzyskach Olimpijskich, co samo w sobie potwierdza, że o technice musi mieć pojęcie, wydaje się też mieć twardą szczękę i dobrą kondycję. Adam Kownacki z dnia walki z Martinem byłby dla mnie wyraźnym faworytem, ale w tej chwili moje obawy byłyby już znacznie większe. Nie wiadomo, czy w sprawie pojedynku Polaka z Demirezenem jest już coś na rzeczy, czy Babyface po prostu rzucił takim nazwiskiem. Tak jak jednak mówiłem, najbliższy rywal powinien być moim zdaniem typowo na odbudowanie. W tym miesiącu, konkretnie dwudziestego drugiego stycznia, swoją walkę stoczy inny nasz przedstawiciel wagi ciężkiej, Mariusz Wach, który w kanadyjskim Montrealu zmierzy się z Arslanbekiem Machmudowem. W kwestii tego pojedynku na pewno zabiorę jeszcze głos, bez wątpienia naszego wikinga czeka jednak piekielnie trudne zadanie. Pseudonim Lew noszony przez Machmudowa dobrze odzwierciedla jego ringową postawę. To prawdziwy drapieżnik i Wach będzie musiał być niezwykle czujny, by nie nadziewać się na jego potężne ciosy. Niestety w związku z rozpędzającą się pandemią odwołany został mający odbyć się w Paryżu inny pojedynek wagi ciężkiej, Tony Yoka Martin Bakole, który zapowiadał się naprawdę świetnie. Generalnie w styczniu rozpiska najciekawszych walk i gal nie jest zbyt obfita, co ma też związek choćby z tym, że na miesiąc zawieszone są wszystkie imprezy w Wielkiej Brytanii. Zwróciłbym jednak uwagę na walkę Joe Smitha juniora z Callumem Johnsonem o pas mistrza świata W B O w wadze półciężkiej, bo to starcie prawdziwych puncherów, a także na pojedynek Ilungi Makabu z Tabisą Chunu. Tam stawką będzie tytuł W B C w kategorii junior ciężkiej, w której wysoko notowanych jest kilku Polaków. A skoro dziś mówimy głównie o wadze ciężkiej, to na koniec jeszcze jedna krótka informacja dotycząca tej kategorii, choć bardziej z pogranicza boksu i komedii. Po raz kolejny odwołana została planowana już nie wiadomo od kiedy walka Trevora Bryana z Manuelem Charrem o tak zwany zwykły pas mistrza świata W B A. Podobnie jak rok temu Charr nie dostał amerykańskiej wizy. Zamiast niego rywalem Bryana dwudziestego dziewiątego stycznia będzie niejaki Jonathan Guidry, który jest co prawda niepokonany, ale wydaje się mieć straszliwie napompowany rekord. Skoro pojedynek sankcjonuje federacja W B A, a przetarg na jego organizację wygrał Don King, to kolejna odsłona cyrku nie może dziwić. Sportowo odwołanie walki Bryan Charr to jednak niewielka strata, a my przynajmniej mamy okazję, żeby znowu się pośmiać.
I tym akcentem kończę pierwszego flesza. Oczywiście ostateczny kształt tego formatu będzie się przez pewien czas krystalizować. Tradycyjnie czekam więc na wasze sugestie w komentarzach i myślę, że w ten sposób uda się wypracować optymalną wersję. Wkrótce wrócę do was z kolejnymi informacjami. Być może jeszcze w tym tygodniu wezmę też gościnny udział w pewnym nowym projekcie, a zatem mam nadzieję, że od teraz filmy znów będą ukazywały się regularnie. Do usłyszenia niebawem.